Elo, elo! Z tej strony Kapitan Bladii, dzisiaj sobie gramy w Move or Die, a ze mną jest Kubson, Alien i Admiros.
Elo!
Elo,
Yo,
Nie
elo!
yo!
tracąc czasu, zaczynamy!
Tak jest!
Dobra, czas kogoś tu teraz rozwalić, coś czuję.
Let's go! Let's go.
Dobra, weźmy jakiś fajny...
O, dobra, to...
O, to jest super. I to jest mega tryb, dobra.
O, to jest dobre. To jest dobre.
To i...
Dobra.
O, Kubs nie było dawno.
O, cukrzycę ktoś wziął,
Cukrzyca!
Ja
A
bardzo fajna.
wziąłem.
ja!
O!
<laughs>
Parząca podłoga, bardzo fajne tryby, tylko...
O nie, Kubson odbicie. O nie.
Odbicie to też jest. Ale nie, ja jestem dobry w odbiciu, więc odbicie jak dla mnie może być.
No i znowu różowa dupa.
Uuu.
Czas wybrać.
Bladii, jak to jest, że ty nagrywasz i dostajesz mutatory?
<laughs>
A widzisz? No bo tak. O!
Wybieraj. Nie, Bladii!
Underwater!
Underwater,
Wracamy do naszego
Serio?
nie!
ulubionego trybu.
Nie! No dobra.
Ach.
Co tu się dzieje? Korona. O ludzie kochani.
Nie. Nie, już umieram.
Chodź tu, cwaniaczku.
Jasne.
Kurde. No dobra, to nie było
Dawaj mi to!
Ty...
dobre!
Dawaj mi to!
Nie wierzę, tak umarłem! Nie dało się! Nie
No
A!
dało się tego zrobić.
kiedy?
Jest
Dobra,
W którym
mój
zły.
momencie?
pieseł.
Kurde bloody, no.
Dobra, zły początek.
Kurde boładi.
O, i jeszcze wroga twarz.
<laughs>
Ktoś wybrał wrogą twarz. Najgorszy tryb ever.
No kto mógł wybrać? Kuba pewnie.
Lenny face.
On lubi bardzo ten tryb, jest dobry w nim.
Tu, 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 tu. No! Moja kryjówka!
<laughs>
Nie dało się nic zrobić, kurde.
Niech się ta underwater już skończy.
Po prostu pod wodą się nie da walczyć.
To po co to wybrałeś w takim razie?
Proszę cię, szanujmy się, dobra?
<laughs>
<laughs> Bo tak, bo mogę.
O!
O i właśnie patrz, w tym momencie byłem za daleko, czy o co chodzi?
Ja mam... Tak, byłeś za daleko.
Tak jest.
Strzał w powietrzu pod wodą? No dobra, czemu nie?
Ojej,
A widzisz.
<laughs>
nie.
O!
What? No w to jeszcze nie grałem. Ej, to jest ułatwienie moim zdaniem. Proszę się tam nie kręcić, halo!
<laughs> A, we wszystkie strony.
No i zabili mnie. Jak mi idzie? No kurde, dawaj, Bladeusz, skup się. Tak mi na początku szło, a teraz dramat jakiś.
Nie. Jak ja mam tu trafić?
No masakra, jeśli chodzi o trafialność.
No.
O.
O!
Dobra, Admiros, ej, musimy się wziąć w garść, bo tak nie może być.
No raczej.
<clears throat> God gun.
Koniec, koniec. Ja dawałem fory przez chwilę, teraz się skończyło dawanie fory.
No, Bladii, przestań.
No, koniec się skończyło. Chodźcie tutaj, trzeba kogoś zniszczyć.
No mnie?
<laughs> No.
No przepraszam.
Mnie na serio?
<laughs> No, no, no mnie?
Uff.
Aj, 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 aj. Kurde bloody, no.
Będę przeszkadzał.
Chodź tutaj.
Chodź.
<laughs> Myślałem, że już...
Aj! Kurde bloody, no.
Kurde no.
A!
No, Kubson. O, ci jeszcze.
Aaaa! Ale rozgrywka, ja pierniczę. Co tu się
Kurde, no nie wierzę.
Co?
dzieje?
Co za ziomki.
Ty!
Ojej!
No nie!
No nie mogłem!
O!
Musiał mnie zniszczyć, co nie? Oni ze sobą współpracują, Admiros.
Nie!
Musimy
No tak, no to
Tak,
złączyć... Ej, Admiros!
oczywiście, że współpracują.
współpracują.
Mogłem tam zostać.
Admiros, oni ze sobą współpracują, musimy złączyć siły i ich zniszczyć.
Nie wolno.
Dobra, użyjmy
Dawaj,
Zabraniam.
piły.
dawaj, niszczymy ich teraz.
Panowie, my ze sobą nie współpracujemy.
Patrz, ja już atakuję. O, mam jednego.
Halo? Gdzie?
Dobra.
Nie!
Tak!
Dawaj go!
No nie!
Ła! Dobra, jeden zniszczony, dawaj.
Nie! Nie!
O nie, ty też nie żyjesz. Dobra, Kubson, chodź tu, cwaniaczku. Chodź tu. Chodź.
No chodź, dawaj, kurde, dawaj.
Co? No chodź tu. No, tym razem ci się udało. I teraz cię zniszczę! Chodź tu, jest! Jest!
Dobrze.
Wracam do gry.
<laughs> Miałeś, kurde, lepsze położenie.
Dobra, loot grab. <laughs>
Tej siekiery, Boże, piły.
Ludgraf.
Tak, taki właśnie był plan. O tak, po mojej stronie, idealnie.
Łapać! Wszystko moje!
Moje. Nie, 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 nie.
O, jak miło.
Z tamtej strony. No halo, co wy macie tyle
Kurde, wszystko z tamtej strony.
Dobrze.
tego?
Halo, halo!
Teraz środek.
Tyle tego lutu.
No takie 2 na 10 miejscówki, co nie? <laughs>
Prawda?
O, nareszcie coś po mojej stronie.
Nie ma tragedii. <clears throat> Wygram to.
Nie.
Nie, po moim trupie!
Tak. Tak,
Ale
To
tak.
zepsułem.
gin!
Nie, nie, tak.
No i
No
Jest,
wygrał, dobra, dobra.
nie.
udało mi się.
Ładnie.
Ale dobrze, że ty wygrałeś chociaż.
Wow.
O,
Ładnie, ładnie.
Wroga twarz.
i wroga twarz pod wodą, super.
I nowy mutator.
Nie, nowy mutator, uff, całe
Tak.
O.
szczęście.
Dobrze, że nie to
To wierzcie coś dobrego.
Dobra, trzeba wybrać jakiś fajny mutator.
underwater.
Uuu, alien.
No ciekawe.
Teleporter.
No, teleporter będzie
Teleporter.
O.
cool.
Trochę będzie tak... Trochę będzie tak se.
Bo on nie jest taki łatwy jak ten. O, Jezu.
No nie wierzę, no kurde, nie potrafię tego używać, zawsze to samo.
No nie, no nie.
I Admiros, znowu zrobiłeś to, czego miałeś nie robić. Umierać pierwszy.
<laughs> Przecież ty też zginąłeś.
No to co z tego? Ale ty zginąłeś zaraz za mną.
Wow, okej.
Wow!
Tak się nie robi, Admiros. Pamiętaj,
Pod wodą teraz będzie.
Aaaa!
musimy ze sobą współpracować. Teraz niszczymy ich, Admiros.
Dobra. Dobrze, jeden już jest wyeliminowany.
Kurde! Zablokowałem się. A!
Jaki fokus. Dajesz, Bladii. Uda ci się.
A nie! <laughs> Co za... Zniszcz go, Admiros, dawaj, zniszcz go, Admiros.
Dobra.
Teleporter masz!
Dobrze. Właśnie, Admiros, to...
A!
Ale się zrąbał.
Teleporter! No nie!
<laughs> Żeś zgałganił.
Dzięki, że mi powiedzieliście.
<laughs> Płażąca podłoga.
Zapomniałem o tym.
Dobra, koniec tego.
Ops. Nie, dupcia, przepraszam.
No dupa ten teleporter!
<laughs>
Co za gówno.
<laughs>
O nie.
I znowu zginęliśmy pierwsi. Nie no, ja nie wierzę, Admiros, po prostu.
Ja też w to nie mogę uwierzyć.
To jest jakaś zorganizowana współpraca przeciwko nam. Taka prawda.
No nie.
No nie, a jednak facet.
Dobra, cukrzyca, teraz jest szansa.
Cukrzyca.
O nie. Best map ever.
Nie!
Tak.
Ale się tam zbiegliście w sekundę.
Teraz może gdzieś tu. Dobra. Nie, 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 nie!
<laughs> Okej.
<laughs>
Uhu!
<laughs> Ale gruba dupa.
Jest! Zwycięstwo!
Ech, różowa dupo.
<laughs>
Dobra, muszę zwrócić do gry, bo to się tak nie może skończyć. Czas na mój ulubiony tryb, czyli strzał. Kurde! Nie zagapiłem się! Dlaczego fokusujecie się na mnie?
<laughs> Ja się fokusuję na tych, którzy tutaj przychodzą.
Wow! Admiros przez całą mapę mnie przestrzeliłem.
To był achievement, dostałem, long shot.
Zniszcz go, Admiro, dawaj, zniszcz go, zniszcz go!
A, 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 a! Jest!
Patrz, nie trafił.
Jest!
Jak to się stało?
Jak?
Zniszczyłeś go, dobrze.
No.
O,
I wroga twarz, co z tą wrogą twarzą?
Wrogi ryj.
Dajcie spokój!
była panika. Dupcia nie.
Nie, Admiros, Admiros, nie, odsuń się.
Nie, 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 dobra, okej. Jest na górze, jest na górze, widzę go.
Ja jestem na górze,
Jest.
A, ty jesteś, dobra.
głupcu.
Głupcu.
Jest, zniszczyłem go!
No nie.
Dobrze, Admiros, teraz możemy się już wzajemnie zniszczyć.
Dobra.
I ty mnie zniszczyłeś.
<laughs>
<laughs> Lepiej tak niż siak.
Skoro tak, loot grab, dobra.
Trzeba, teraz fokusować trzeba się najbardziej na Kubsonie, bo najwięcej punktów ma.
A i teraz Kubson
No i się
I teraz Kubson wybiera w
wybiera
sfokusował.
końcu.
mutator.
No V, V, V.
Stabilizer bym wybrał, <laughs> gdybym mógł.
O, a ja sobie wezmę Decoy, to jest moje ulubione
<laughs> Gdybym...
Decoys.
chyba.
O nie.
Dobra, no to weź sobie decoys. Nic ci to nie da.
Jest! O nie.
Yeah, dobrze.
Gdzie jest moja postać? Dobra.
Kurde no.
No, czemu tam?
Wow, wszystko z tamtej strony, super. Ja pierdzielę, no złodzieje jedne.
Gdzie jest moja postać? Kurde, się gubię co chwilę.
Dobra, czas to wygrać.
No. Uda mi się, uda mi się, uda mi się, proszę!
Jest!
Kurde.
Nie.
Ten co
Dupcia
Aj, Bladi.
ciśnie, hej.
wygrała.
Tam po prawej stronie mieliście długo.
O nie, dupsy.
O.
Dobrze, dupcia wygrała. Dupcia.
Z decoysami, co za mecz będzie.
Super, kurde. Najlepszy tryb ever, co nie? Nie wiem, gdzie jest piłka.
Jezu, gdzie
A tam jest.
Nie wiem, gdzie jest piłka.
ja jestem? A.
Gdzie jest piłka? A tam jest.
No i gdzie jest piłka?
No
Nie ma.
Gdzie ona jest?
gdzie ty?
Nie, miałem ją przed chwilą.
A, jest, widzę. Kuba ma, nie!
I Kubson rzucił. Ale żeście zrobili teraz akcję.
Oj, rzucił.
Gdzie jest piłka? U was!
A to nie można się z nią teleportować?
Nie.
No można.
Kurde, gdzie ta piłka?
To dlaczego tak zrobiłem i dupa?
No jak nie trafiona?
Ha! Nie trafiłem.
Kurde, no dwa razy rzucałem i nie trafiłem. Co za beznadziejny tryb, ja cię kręcę.
Cholera. To się tryb fajny,
Nie.
Wybraliście, po prostu
tylko te decoysy.
No i dobrze.
wybraliście tak beznadziejny tryb, w ogóle najgorszy tryb ever wybraliście.
Bloody, bloody.
Dobra, czas ich zniszczyć z piły. Nie, nie! Co, Admiros?
Rzuciłeś się na mnie, ja tylko się broniłem.
Nie.
<laughs>
No chodź.
A to kto przeżył?
Dobra. <laughs> Ja przeżyłem i ty.
Dawaj, Admiros, zniszcz ich.
Zniszczę cię. Gdzie jest jakaś piła? Nie, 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 nie. Dobra, decoysy mnie ochronią.
Dawaj, dawaj, zniszcz go, dawaj, zniszcz go!
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie!
Ale żeś zrobił teraz akcję. Dawaj, piłę masz, piłę masz!
<laughs> Nie!
Ja miałem piłę, tak
On miał piłę.
Ale Admiros, na górze miałeś piłę.
jest.
Ale i tak już umierałem.
No Bladii, powiem ci, że
Bonbowo!
No nie idzie mi totalnie dzisiaj.
blado to widzę.
No bo wszyscy się fokusują na mnie.
Gdzie oni są? Tu są, dobra. No serio?
Ups.
Komuś dałem, nie wiem komu.
Kurde, mi dałeś. I to w ostatniej sekundzie.
Dawaj, Kubsonowi.
No nie.
Uuu, dobra, teraz jest, a tu jest różowa dupa.
Bladii, zrób to.
O!
Kurde! Nie, to jest bez
Stary,
Nie.
sensu. Po prostu
ja tam na dół spadłem.
Aaaa.
najgorsza gra ever. Ja nie rozumiem tego.
<laughs> No, jaki rage, Bladii.
No, jest rage, no jest rage, no jak tak.
<laughs>
Ja tutaj, wiesz.
Nie!
Jeszcze nie wszystko stracone.
No, no, no. Słuchaj, błagam, Admiros, nie, podzielmy się.
No tak, tak, tak.
No.
Oczywiście. Nie, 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 nie. No!
No.
Nie.
Zepchnąłeś mnie!
Przynajmniej teraz Dupcia wygrała.
Prawie wygrywa. Ale ja widzę, tam ostro ciśniesz.
<laughs>
No, już wyczerpałem się na swoim odcinku.
No kurde.
Mam go.
Dobrze, tak trzymaj.
O kurde.
Coś tu się w ogóle widzi?
Cześć, próbuję zobaczyć, gdzie jest Alien.
Ja nie widzę, nie, gdzie jest Alien? Ja go nie widzę.
Na dole jest.
Tam jest.
Teraz na górze. Mam go.
No już nie.
Dobrze, uff.
Dupcia, zostaliśmy tylko my.
<laughs>
Żegnaj.
Kto wygrał?
Admiros.
Ja wygrałem.
Ty wygrałeś, ja cię kręcę.
Oh yeah.
Good God.
<laughs>
Good gun. Dobra, pierwsze co?
Yes!
Załatwiamy Kubsona. I wybierz...
Fokus Kubson?
Decoys?
Decoy.
<laughs> Decoys!
Hardcore, hardcore, hardcore.
Hardcore.
Dobra, niech będzie hardcore.
Dawaj, hardcore.
Decoysy już były w sumie.
No, były. Wystarczy ich.
O!
Nie!
<laughs> Kurde.
Dobra, teraz zniszczymy cię, Kubson.
No!
Dlaczego nas?
Nie!
A!
No, Kubson nie żyje, dobrze. Dawaj teraz Aliena.
Bo zapomniałem o hardkorze.
A!
O, dziękuję, tylko że chciałeś mnie zabić,
Haha.
No nie!
kiedy jest.
Bladii, wygraj to.
Dobra, Alien. Aaaa!
<laughs> Nie!
Ja!
Peszek.
Wyczekałem!
Peszek.
O
Piłowanie w
No nie.
nie,
plecy.
Wyczekałem.
piłowanie.
<laughs>
No trudno. Dobra, chodź, do Kubsonem zajmiemy się w pierwszej kolejności.
Jasne.
Nie! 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 Daj spokój, daj spokój!
Co to miało być?
Uff, zdążyłem.
<laughs> No kurde!
Nie mogłem go zabić.
Jest!
What? Co mnie tak rozkwasiło? Ładnie.
O, ty
Nie.
Jest!
dupcio.
Ty, no zobacz, jak oni równo idą, to jest coś nie halo.
Dobra. Idziemy, idziemy, idziemy.
<laughs>
Pamiętaj, ej, Admiros, idź ukraść temu.
Dobra, serio? A jak nic nie będą odkładać, to co im ukradnę?
No właśnie, nie będzie, dobra.
No. No nie. Nic nie mam.
O Jezus.
No tak, jeszcze sobie poskakałem, to już w ogóle.
Dobra, czas oddawać.
Cała nadzieja w dupie.
Ej! Idź, idź, aha, ty już nie żyjesz.
Ja już dawno nie żyję. No i dupa.
No i dupa.
I kamieni kupa!
A może? Nie.
Alien!
O!
Alien, jest!
Captain.
Chyba Alien.
Dobrze.
Dobra,
Dobrze.
Oski Lelifej!
tutaj jest kwestia tylko przypadku.
Nie, tutaj akurat miałem tak, że po lewej stronie mi wyskakiwały, wiesz?
Nie, tu się liczy skill.
I skupiłem się mocno. O cholera.
Ale idź sobie stąd, to jest moje miejsce.
No wiesz co, dobrze, to twoje miejsce, proszę bardzo.
<laughs>
Nie!
Dawaj, dawaj, zniszcz
I to wygrałem.
Nie!
go! Nie,
Zniknąłem!
Co
nie, czemu to
Ja gdzieś
pod mapę
zrobiłeś?
miałem pod mapę wpadłem.
wpadłem? Nie!
O ty w mordę.
Co?
What?
Ej!
<laughs> Wgniotłeś go pod mapę, czy ja dobrze widziałem?
Jakim cudem?
Nie mam pojęcia.
Skoczyłeś mi na głowę mi skoczyłeś i zginąłem.
Ej, dawaj, fokus, ale ten fokus ten. Kubson.
Jasne. Bo nie wiem, gdzie on jest, to jest problem. Tu ktoś jest.
Spokojnie, spokojnie, blade łóżku.
Traf...
Gdzie mnie tak atakuje?
Na dole jest.
Uwaga!
No i zabił mnie w powietrzu, co nie?
No i dupa.
No i dupa.
Ej, what?
I alien, i ten, dupa,
Ja nadal nie rozumiem, jak to
No i Kubson wygrał.
kurde!
działa.
No nie,
A tak było blisko.
Cholera.
no nie.
Nice.
Brawo!
Nie, nie można, to jest droga twarz, najgorszy tryb ever, no.
No nie.
Co tu dużo mówić.
Kubson jest po prostu dobry, no.
No, no, no.
<laughs> 20 level, nie?
Zobaczymy następnym razem. Koniec, już nie będzie chory.
Ty, dlaczego wskoczyłem na 22 <laughs> level tak nagle?
No.
No może zdobyłeś tyle wystarczająco tych.
Nie wiadomo.
A no może. A miałem 19 przed chwilą.
<laughs>
Widzisz? Ile leveli zdobyłeś? No dobra, i tym akcentem kończymy. Elo, elo!
Na razie, elo.
Pa!
Elo!